Szczęść Boże wszystkim. Serdecznie wszystkich witam. Tym razem jest to sobotni, trochę wietrzny i lekko chłodny poranek, ale moi drodzy, bardzo radosny, ponieważ właśnie począwszy od dzisiejszego dnia też zmienia się sytuacja w naszych kościołach. Zgodnie z nowymi zarządzeniami już nie ma limitu wiernych w świątyni. Możemy do niej swobodnie wchodzić, ale oczywiście z zachowaniem tej zasady, że zasłaniamy usta i nos, czy to maseczką, czy apaszką, czy szalem, czy w jakikolwiek inny sposób. Ważne jest to, że możemy wrócić tak do pełni życia religijnego. Ksiądz arcybiskup też w związku z tym wydał specjalny dekret, w którym nas informuje, że od kolejnej niedzieli, to znaczy od siódmego czerwca, jest zniesiona dyspensa. Ona będzie dotyczyła tylko osób w szczególnych sytuacjach. O tym sobie też powiemy w ramach mszy świętej, albo można przeczytać w internecie. Natomiast zachęcamy wszystkich, żeby już od jutra po prostu zwyczajnie uczestniczyć w mszach świętych. Mamy kościół duży, mamy dużo miejsca, nie ma właśnie żadnych dodatkowych takich obwarowań. Jeżeli będziemy przed kościołem, to można być nawet bez maseczki, ale wtedy z zachowaniem dwóch metrów odległości, tego bezpiecznego dystansu, jak to się ostatnio mówi. Natomiast w świątyni możemy siedzieć zwyczajnie w ławkach, może właśnie nie aż tak bardzo ciasno, ale, ale właśnie z takim spokojem, że jest to już dopuszczone i mamy na to pozwolenie. Zachęcam, aby już właśnie w liturgii od najbliższej niedzieli, od jutra po prostu uczestniczyć, skorzystać ze wszystkich możliwości, przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. Przez cały tydzień zawsze jest okazja do spowiedzi świętej przed wieczorną mszą świętą, godzinę wcześniej. Zawsze ksiądz jest w konfesjonale, także jest przed nami pierwszy piątek miesiąca, więc możliwości jest bardzo dużo. Z rzeczy ważnych, które nas czekają teraz w tym najbliższym czasie, w piątek też chętnie odwiedzę chorych, ale proszę o wcześniejsze zgłoszenie tych, którzy tego pragną, którzy są na to gotowi. W kolejnym tygodniu mamy ważne wydarzenie. W sobotę trzynastego czerwca przyjedzie do parafii ksiądz biskup Szymon Stułkowski, żeby udzielić sakramentu bierzmowania naszej młodzieży. Dla młodzieży spotkanie wraz z rodzicami w najbliższy czwartek. I też będzie to czas, żeby otworzyć nasz ogród błogosławieństw, który coraz piękniej wygląda. Już ostatnie rośliny będziemy sadzili w tych najbliższych dniach i w ten sposób te prace będą się właściwie nam zamykały. Dzisiaj też za jakąś godzinę zaczniemy ustawiać, mocować lampy, tak aby to wszystko pięknie wyglądało. Pozostanie potem jeszcze kwestia tabliczek, na których będą te błogosławieństwa, ale też jeszcze się okaże, w jakim czasie to zrobimy. Może się uda przed otwarciem ogrodu, jeżeli nie, no to jeszcze chwilę poczekamy, bo koronawirus wiele zmienił, także właśnie ta oczekiwanie na wykonanie pewnych prac niestety trwa trochę dłużej niż zwykle. Tyle tych moich zaproszeń. Bardzo się cieszę, że możemy na nowo właśnie tak powrócić do naszych świątyń, że grupa dzieci piętnastu przyjmie też na końcu czerwca i początku lipca pierwszą komunię świętą, że właśnie odbędzie się sakrament bierzmowania. Cieszymy się, że te wszystkie sprawy powoli wracają do normy i że będziemy mogli razem się spotykać tak jak dawniej na wspólnej modlitwie, uwielbiać Pana Boga i być też razem w naszej parafialnej wspólnocie. Więc po prostu do zobaczenia jutro na mszy świętej. A, i jeszcze jedna uwaga. Jutro jeszcze wszystkie msze święte będą transmitowane, niedzielne, a więc od sobotniego wieczoru przez całą niedzielę, a od kolejnej niedzieli, od siódmego czerwca, tylko jedna msza święta, ta o dziesiątej trzydzieści, będzie transmitowana z myślą o chorych, którzy pozostają w swoich domach. Szczęść Boże i do zobaczenia.